Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski PL. Dzisiaj będę mówił o tym, dlaczego coraz szybciej przekształcamy się w społeczeństwo donosicieli. Skąd to się wzięło? Czy to nie jest zmiana, głęboka zmiana cywilizacyjna? To donosicielstwo zaczęło narastać w Polsce od kilku lat i zauważmy, kiedyś było potępiane. Było potępiane przez cały czas PRL-u, no bo donoszenie do władz komunistycznych to była, można powiedzieć, zbrodnia. W ogóle donoszenie uważano za coś niemoralnego. Pamiętam, jak w szkole podstawowej jeden z prymusów poinformował panią nauczycielkę o jakimś wykroczeniu poważnym swojego kolegi. To była nasza wychowawczyni. I ona powiedziała, donoszenie jest złe, nigdy tego <laughs> więcej nie rób, prawda? Więc zobaczmy, jak to głęboko tkwiło w ludziach. Przedtem w okresie rozbiorów, no donoszenie było też jakby zdradą, prawda? I robieniem, i uznawane było za niemoralne, niehonorowe, nieszlachetne. W ogóle informowanie policji czy w podobnych formacji o czymś było uznawane za coś obcego naszej cywilizacji, naszej kulturze. Zauważmy, że taką informację znajdujemy choćby w Panu Tadeuszu Adama Mickiewicza, kiedy szlachta organizuje polowanie polegające na tym, że na koniach gonią zające po chłopskich polach i Telimena zwraca uwagę na to, że no co za różnica cywilizacyjna i kulturowa. Na zachodzie chłopi by zawiadomili policję, policja zawiadomiłaby sąd, no i chłopi uzyskaliby wysokie odszkodowanie. Na co ktoś tam odpowiedział, już nie pamiętam kto, że w Polsce tego nie potrzeba, że system policyjny jest zawsze zły, nawet gdyby się postawiło policjanta na każdym rogu, <laughs> znaczy niedaleko jeden od drugiego, bo tam nie było rzeczywiście mowy o rogu, to i tak nie wprowadzi to zasad moralnych, nie spowoduje, że dobro będzie chronione. I wyjaśnił Telimenie, że jak już skończą polowanie, to następnego dnia chłopi dostaną odszkodowanie, szlachta da im sama z siebie i będzie ono dużo wyższe niż poniesione przez chłopów straty. Pamiętam, w latach 90. ludzie, którzy byli w Skandynawii, w Szwecji, opowiadali mi, że jak ktoś jedzie autostradą i ma puszkę piwa za szybą, to wszyscy kierowcy dookoła zawiadamiają policję i policja go zatrzymuje i sprawdza, czy nie pił alkoholu. Ten człowiek, który mi to opowiadał, i inni ludzie, których ja to opowiadałem, no śmieli się i zadziwiali, jaki to jest nieludzki system w Szwecji. I teraz, znaczy, to się wzięło z jakiejś takiej germańskiej czy protestanckiej kultury, z cywilizacji bizantyjskiej. Jest taka książka Trzech panów na rowerach bez psa, Jerome K. Jerome, która jest to powieść w zasadzie, ale ona opowiada o podróży tych trzech panów po Niemczech. Prawdopodobnie bardzo dużo opisanych tam sytuacji to są faktyczne sytuacje i trzej Anglicy wyśmiewają Niemców, którzy właśnie wprowadzają różne zakazy i nakazy typu w parku ścieżka dla kobiet, ścieżka dla mężczyzn, ławka dla dorosłych, ławka dla dzieci, typu wpisów w kodeksie karnym nie wolno wywieszać fortepianu za okno, czy nie wolno karmić konia na głównej ulicy. I ci panowie Anglicy to wyśmiewali jako taki groteskę niemiecką. I teraz ta groteska niemiecka, groteska bizantyjska przyszła do Polski. Ja sobie tu wynotowałem kilka sytuacji. Pierw dwie osobiste zaobserwowane. Ja od 12 lat wychodzę z kotem na smyczy. Jak był młodszy, to robiliśmy kilka kilometrów. No i kot jak był bardzo młody, to miał ogon spuszczony, także ciągnął go po ziemi. Jak stał się dojrzały, to ten ogon mu się zakręcił w taki obwarzanek, jak u niektórych psów. I tak sterczał do góry i był zakręcony. No i zaczepiła mnie jedna kobieta, zaczęła, akurat wracałem do domu, z kotem zaczęła za mną iść, żeby sprawdzić, gdzie mieszkam, i mi mówiła, że ona złoży na mnie doniesienie do Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami, Ponieważ jest w zasadzie stuprocentowo pewna, że ja złamałem kotu ogon, żeby tak ten ogon wyglądał. Nic później do mnie nie doszło, więc nie wiem, czy zrezygnowała, czy jej doniesienie potraktowano jako taką właśnie groteskę. Później w klatce obok pojawił się czarny kot. Rozmawiałem z jego właścicielką, ten kot był chory, ona go wynosiła pod dom i on siedział pod klatką i obserwował świat. Po jakimś czasie ona schodziła po schodach, zanosiła go na górę. Jak ktoś coś go wystraszyło, pies czy jakiś człowiek, no to chował się pod najbliższym krzakiem i wielu ludzi go wypatrzyło, zaczęli go dokarmiać i ktoś złożył doniesienie do, nie wiem dokąd, że tu jest bezdomny kot, głodny, że ktoś tutaj, trzeba wykryć, kto za to ponosi winę. Tak na marginesie kilka razy w radio słyszałem takie apele, że nie ma bezdomnych kotów, są koty wolno żyjące. No i nie można wyłapywać tych kotów, czy traktować ich jak psy bezdomne. Wczoraj robiłem zakupy w sklepie, w takim małym osiedlowym sklepiku spożywczym, którego właścicielem jest ktoś, kto mieszka na wsi, pracownice też mieszkają na wsi. No i jedna z tych pracownic, sprzedawczyń mi opowiadała, że przewozili gęsi samochodem i jedna gęś wystawiła łeb przez okno, to znaczy ona mówi, nawet łba nie wystawiła, tylko dziób jej wystawił. No i zatrzymała ich, dogoniła ich policja, zatrzymała i policjant powiedział, że mieli doniesienie znęcania się nad gęsiami. Jeszcze jakaś była <laughs> informacja, że ciągnęli gęś za samochodem. Ona mówi do policjanta, no gdzie tutaj ciągnę gęś za samochodem, a niech pan zauważy, mamy 30 parę stopni ciepła w cieniu, jak pan będzie nas dłużej przytrzymywał, to to zaszkodzi naszym gęsiom. Byłem w Nałęczowie, tam zawsze wielu mieszkańców od czasu do czasu rozpalało ognisko, wszędzie są miejsca na ognisko. No, siedzieli sobie przy tym ognisku, śpiewali, piekli kiełbaski. No i ostatnio ktoś, tak było kiedyś, Ostatnio ktoś rozpalił ognisko, natychmiast było doniesienie na policję, przyjechała policja, że ktoś pali śmieci, prawda? A w ogóle palenie ogniska jest nieekologiczne, tak jak palenie kominka, bo się wytwarza dym, dwutlenek węgla, tlenek węgla, nie wiem, co tam według nich się wytwarza. No i teraz to doniesienie, jak zyskano informację, złożyła jakaś warszawianka, bo tutaj w Nałęczowie coraz więcej domów to są domy albo które są zajmowane na czas wakacji, albo domy, do których się przenieśli ludzie z różnych miast. Być może no, najprościej z Lublina, bo to jest 30 kilometrów, ale jest dużo ludzi z Warszawy. Są tacy właśnie, sam takich znam, którzy przyjeżdżają w każdy weekend. I przy jednym domu rosły latami całymi jarzębiny i te jarzębiny jedna po drugiej zaczęły usychać. No i gospodarz zabrał się do wycinania tych jarzębin. Natychmiast pojawiła się osoba z sąsiedztwa, która powiedziała, że złoży na niego doniesienie, bo po pierwsze takie ścięcie jarzębin może być niebezpieczne dla ludzi przechodzących drogą. Te jarzębiny były niewysokie, kawałek drogi od drogi, no i między tymi jarzębinami a tą drogą był płot. Nawet gdyby się przewróciły na ten płot, to by go nie zniszczyły. A poza tym było też ostrzeżenie, że no jak chcą sami ściąć te jarzębiny, to pewnie drewno chcą palić później w kominku albo gdzieś indziej, a to jest nieekologiczne i dostaną kary za to. No i ci ludzie musieli z konieczności wynająć specjalną firmę, która miała ściąć te jarzębiny i je zabrać, i firma zażyczyła sobie, teraz się zastanawiają, 200 złotych od drzewa. W Wąwolnicy niedaleko Nałęczowa jest targ. Ja Nałęczów i Wąwolnicę odwiedzam od ponad 20 lat i na tym targu nierzadko bywam. No i targ normalnie sobie funkcjonował, olbrzymi teren, zjeżdżało się masę klientów, stawiali gdzie popadnie te samochody, ale to nie zakłócało ruchu na bocznej szosie, która przebiegała koło tego targu i no, nikt się jakoś nie czepiał, nikt nie zwracał uwagi, że coś jest tutaj nie tak. Natomiast w tym roku pojawił się na targu ktoś, kto wykonał 100 zdjęć samochodów stojących w różnych miejscach i te zdjęcia wysłał na policję i policja przyjechała, zaczęła wlepiać mandaty i się młodzi policjanci tłumaczyli, że no inaczej nie mogą, bo jest zawiadomienie. Kilku taksówkarzy w Warszawie mi opowiadało, że są tacy ludzie, którzy krążą po osiedlach i bocznych uliczkach i robią zdjęcia taksówkarzom i później wysyłają je na policję. I najczęstsze przewinienie, które się zarzuca taksówkarzom, to podjechanie pod klatkę. Znaczy, tak jak w moim osiedlu, w moim domu, dom stoi w ten sposób, że no nie da się pod niego podjechać, bo stoi, jest długi, jednym bokiem stoi do jednej ulicy, drugim bokiem stoi do drugiej ulicy, a przed domem jest chodnik. No ale wszyscy podjeżdżają pod klatki z zakupami, czy jak robią jakieś remonty, czy podjeżdżają kurierzy z dużymi paczkami. Do mnie dużo takich kurierów podjeżdża z książkami z drukarni. No i taksówkarze mówią, że no najczęściej podjeżdżają po klienta pod klatkę, kiedy osoba, którą mają przewieźć, jest inwalidą. To do nas przychodzi taka koleżanka o kulach i często przyjeżdża taksówką, odjeżdża taksówką. No i wtedy wzywamy taksówkę właśnie pod klatkę. To raz wezwałem taksówkę pod klatkę, to 4 kolejne taksówki same z siebie podjeżdżały pod klatkę. Więc są ludzie, którzy fotografują takie taksówki, wysyłają na policję i taksówkarze mówią, że tych ludzi jest coraz więcej. Fotografują taksówki, no, które gdzieś tam staną na chwilę w miejscu, żeby wysadzić klienta w jakimś miejscu nieodpowiednim. No i z reguły nie ma z tego mandatu, tylko policjanci narzekają, bo policja ich wzywa, bo twierdzi, że musi ich wezwać. Przeprowadza taksówkarzem rozmowę, no i efektem tej rozmowy nie jest mandat. Opowiadała mi znajoma dyrektorka szkoły, że donosów rodziców na nauczycieli i na inne dzieci jest masę. Głównie te donosy, znaczy zdarzają się i na policję, prawda? Natomiast głównie te donosy są jednak do kuratorium, na przykład, że dziecko dostało niesprawiedliwy stopień. No i kuratorium musi tę sprawę zbadać, z masę pracy, straconego czasu.
I w kuratorium podobno sporządzono już taką czarną listę takich matek, bo to głównie kobiety, które donoszą na nauczycieli. I jak jest to tam któryś donos, to osobę i wiadomo już, że te wszystkie donosy są bez sensu, no to tą osobę ściąga się na taką czarną listę i jej donosy od razu w kuratorium wrzucają do kosza. Takim donosem, ale to jest zupełnie oddzielny temat i muszę się do niego przygotować, znaczy przyzwyczajeniem do donosów jest tak zwana niebieska karta. W niektórych wypadkach jej pomysł tej niebieskiej karty, koncepcja tej niebieskiej karty jest słuszna, ale w jakimś tylko procencie, nie wiem w jakim, natomiast w wielu wypadkach no to jest po prostu nękanie ludzi, utrudnianie im życia poprzez różnego typu donosy, bo wystarczy donos, żeby, znaczy donos jest podpisany, to znaczy osoba, która składa ten donos, się przedstawia, natomiast w wielu wypadkach jest tak, że ci, którzy są przedmiotem donosu, którym się tworzy niebieską kartę, nie mogą się dowiedzieć, kto i za co tą niebieską kartę im założył i no, konsekwencje są często bardzo, bardzo poważne, ale to w oddzielnym programie. I teraz skąd to się wzięło? No właśnie, to jest jeden z wielu znaków opuszczania przez społeczeństwo polskie obszaru cywilizacji łacińskiej i kultury łacińskiej, czyli kultury europejskiej, kultury chrześcijańskiej, tej, która panowała w Europie przez setki lat. Zastępuje ją cywilizacja i kultura bizantyjska, taka jak w Rosji, taka jak zawsze była w Niemczech. Niemcy są jednym z liderów Unii Europejskiej i pod ich dyktando wyraźnie ona była budowana i to prawo unijne, które dotyczy no, każdego przypadku czegokolwiek, na przykład krzywy, czy banan może być krzywy, czy nie może być krzywy, jakiej wielkości może być kiwi, żeby je można było sprzedawać jako normalne kiwi. Ja pamiętam, zdziwiłem się już w latach 80., bo w Unii jeszcze nie było, a to już zaczęło wchodzić, że sprzedawano takie mniejsze kiwi na bazarach za grosze i się zapytałem, dlaczego sprzedają je za grosze. Odpowiedź była, bo one nie trzymają się miary, prawda? To już były początki. I takich znaków jest wiele. To jest stosunek do zwierząt, to jest stosunek do zdrowia, to jest stosunek do mody.
Kiedyś była moda, były osoby modne, były osoby, które się mody nie trzymały, było dużo kobiet, <coughs> które zdawały sobie sprawę z tego, że ta moda do nich nie pasuje, albo ze względu na wiek, albo ze względu na figurę, albo ze względu na wykonywaną pracę. Poza tym zawsze kobiety jednak jakoś wyczuwały czy wiedziały to, co powtarzają podręczniki savoir-vivre, że osoba, a szczególnie kobieta, która płynie z prądem mody, która tej mody się poddaje w pełni, nie ma osobowości, że przez ubranie wyrażamy swoją osobowość i od razu widać, że jak ktoś jest od stóp do głów ubrany modnie, to znaczy nie ma osobowości. Te podręczniki radzą, żeby jakiś element drobny, chociażby modny, wprowadzać w swój ubiór, żeby pokazać, że się wie, jaka jest teraz właśnie moda, ale zarazem się sygnalizuje, że ja mam własną osobowość i ubieram się jak ja uznaję za stosowne i w taki sposób, że najlepiej w tym wygląda. Dzisiaj moda, dostosowanie się do mody wygląda tak, jakby było jakieś polecenie, masz się ubrać tak jak tak, tak, a nie inaczej, a jak się tak nie ubierzesz, to grozi ci 3 lata więzienia, prawda? Bo wszyscy chodzą w adidasach, czasami kobieta założy piękną suknię i do niej adidasy, wszyscy chodzą bez skarpetek albo w takich skarpetkach, które do połowy stopy, znaczy chodzenie bez skarpetek to kompletny absurd, prawda? Pamiętam taką opowieść z jednego podręcznika savoir-vivre, jakiegoś słynnego artystę w Stanach Zjednoczonych wyrzucili z restauracji, bo był bez skarpetek i jego buty wydzielały specyficzny, mówiąc delikatnie, zapach. Ale wracając do tego donoszenia, to jest przerażające. To jest całkowicie obce naszej kulturze i naszej cywilizacji i to jest jakby, wygląda to jak przygotowanie do jakiegoś państwa mega totalitarnego, takiego jak stalinizm, gdzie wszyscy na wszystkich mieli donosić i wielu donosiło, dzieci na rodziców, rodzice na dzieci. Niebieska karta to też jest taki wstęp, bo niebieską kartę zakładają z reguły żony mężom, siostry braciom i tak dalej, i tak dalej. Tyle na dzisiaj. Ze smutkiem żegna się z Państwem Stanisław Krajski.